Wyobraź sobie, że masz własny serwer do automatyzacji, który pracuje dwadzieścia cztery na siedem, obsługuje Twoje zadania biznesowe, integruje wszystkie Twoje aplikacje, a kosztuje mniej niż obiad w restauracji. Brzmi jak science fiction? A jednak to możliwe dzięki N osiem N zainstalowanym na Raspberry Pi. Cześć, ja nazywam się Łukasz Podgórski, prowadzę stronę przewodnik A I kropka p l. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób zbudować serwer automatyzacji na małym energooszczędnym komputerze, y, za mniej niż pięćset złotych. Co więcej, dostęp do tego komputera będziesz miał z każdego miejsca na świecie. Pod koniec filmu pokażę Ci, ile tak naprawdę realnie jesteśmy w stanie zaoszczędzić w porównaniu do popularnych płatnych rozwiązań. Ta liczba może Cię zaskoczyć. Zanim zaczniemy, odpowiem na kilka pytań, które już teraz mogły zrodzić się w Twojej głowie. Ten przewodnik jest dla każdego, nawet jeśli nie masz doświadczenia technicznego. Nie potrzebujesz żadnych specjalistycznych narzędzi poza komputerem. Będzie to działać niezawodnie i bezpiecznie. Nie będziesz musiał płacić żadnych miesięcznych opłat. W tym filmie przeprowadzę Cię przez każdy etap krok po kroku, począwszy od instalacji samego systemu, po instalację N osiem N, konfigurację dostępu zdalnego na Cloudflare oraz po, y, ustawienie regularnych kopii zapasowych. Dodatkowo wszystko będzie pokazane krok po kroku, tak aby nawet osoba, która wcześniej tego nie robiła, mogła sobie z tym poradzić. Gdy mamy już naszą malinkę, musimy zainstalować system operacyjny. Robimy to przez wgranie odpowiedniego obrazu na kartę S D, y, którą następnie wsadzamy do naszego urządzenia. Aby to zrobić, najszybszym sposobem będzie wejście na stronę raspberry pi kropka com. Y, Przechodzimy tutaj do zakładki Software i wybieramy w zależności od naszego, y, środowiska, mm, odpowiedni instalator Raspberry Pi Imager. Y, w moim przypadku jest to Windows, więc pobieram dla Windowsa. Instalujemy go. Gdy mamy już zainstalowany nasz instalator, musimy podpiąć kartę S D do naszego komputera. W moim przypadku mój komputer nie posiada portu pod karty S D, dlatego korzystam z takiej przejściówki, e, którą podpina się pod U S B. Z drugiej strony wkładamy kartę S D. Następnie wybieramy model naszego urządzenia. E, w moim przypadku jest to Raspberry Pi pięć. Wybieramy system operacyjny. Musimy wybrać, e, system Raspberry Pi O S w wersji sześćdziesięcioczterobitowej. Wybieramy nasz dysk. Konfigurujemy, y, ustawienia wstępne dla naszego systemu. Y, Przechodzimy w ustawienia. Tutaj nadajemy nazwę, y, dla naszego urządzenia. Ja tutaj ustawię N osiem N. Mam tutaj wpisany, y, z racji tego, że już wcześniej instalowałem, y, inne aplikacje, swój login i hasło oraz, y, Sieć Wi-Fi, do której będzie miało się podłączyć. Nasze urządzenie może korzystać zarówno z sieci Wi-Fi, jak i z podłączenia przewodu sieciowego do portu ethernetowego. Tutaj mamy ustawienia usługi. Musimy zostawić włączone włączanie S S H, uwierzytelnianie hasłem. No i to wszystko. Dajemy zapisz, wybieramy tak. Jest informacja o tym, że wszystkie ka-, wszystkie pliki, które są na naszej karcie, zostaną skasowane, więc wybieramy, że też chcemy kontynuować. W tym momencie odbywa się zapis i instalacja systemu operacyjnego na naszej karcie S D. Po zainstalowaniu pokaże się informacja, że możemy wyciągnąć już naszą kartę z czytnika. Wtedy wyciągamy tą kartę, wkładamy do urządzenia, podłączamy kabel ethernetowy, jeżeli będziemy łączyć się przewodowo, lub pozostawiamy niepodłączony, jeżeli łączymy się przez Wi-Fi, i zasilamy naszą malinę przy pomocy kabla U S B C. Aby móc zarządzać naszym urządzeniem, musimy połączyć się do niego przy pomocy klienta S S H. Możemy skorzystać z PuTTY, jednak ja polecam takie rozwiązanie jak MobaXterm. Link też będzie w opisie. Przechodząc na stronę MobaXterm, wchodzimy sobie w download. Tutaj mamy wersję domową, która jest darmowa, pobieramy ją i instalujemy. Następnie uruchamiamy naszą mobę, wchodzimy w session, otwieramy S S H, tutaj wpisujemy hostname naszego, naszej malinki. Jak pamiętamy, było to N osiem N, czyli wpisujemy N osiem N, dajemy OK. Pojawiło się nam okno logowania. Ja troszeczkę tutaj powiększę, kliknę Ctrl, Ctrl i scroll. Wpisuję Łukasz. Chcę zapamiętać nasze hasło, dajemy tak. Jesteśmy zalogowani na użytkowniku Łukasz na hostname N osiem N. Wpisujemy teraz sudo su, dzięki czemu logujemy się na konto administratora, na konto roota. Jak już tutaj jesteśmy, to przygotowałem dla Was ściągę komend, które wystarczy, że przekopiujecie i wkleicie tutaj, aby Wasza malinka się zaktualizowała oraz aby wszystkie potrzebne rzeczy, które są wymagane do uruchomienia N osiem N, się zainstalowały. Tak więc musimy na początku zaktualizować nasz system, czyli kopiujemy sobie najpierw to. Jak widzicie, tutaj u mnie praktycznie nic nie zostało zaktualizowane, ponieważ dopiero co aktualizowałem ten system. Teraz zainstalujemy sobie Dockera. Kopiujemy tą komendę, wklejamy. Jeżeli otworzy się Wam takie okno, to dlatego, że gdzieś tam wykryło, że macie kolejną, kolejną linię, więc cofamy się do poprzedniej, dajemy tu, klikamy Enter. Tak więc instalujemy w tym przypadku, w tym momencie Dockera. Po krótkiej chwili widzimy, widzimy, że mamy zainstalowanego Dockera. Tak więc teraz wychodzimy z użytkownika root i dodajemy naszego użytkownika do grupy dockerowej, abyśmy mogli uruchamiać Dockera.
I teraz restartujemy naszą, naszą malinkę. Więc jeżeli wpisujemy sudo reboot, jak widzicie, serwer stracił połączenie z naszym klientem, ponieważ jest restartowany. Chwilę poczekamy i zaraz do Was wracam. Widać, że już się uruchomił. Wpisujemy użytkownika. Następnie musimy przejść i zainstalować Docker Compose. Mamy już zainstalowanego Docker Compose'a. W takim razie musimy stworzyć sobie jeszcze katalogi naszego projektu. Tak więc mamy tutaj one-linera, który utworzy nam katalog N osiem N oraz do niego wejdzie. Jesteśmy już w katalogu N osiem N. Tutaj tworzymy nasz plik Docker Compose'a. Mamy tutaj właśnie informację o, o tym, jak będzie wyglądał nasz plik Docker Compose. Mamy dwa serwisy, serwis Postgres, czyli nie będziemy korzystać z domyślnej bazy, która jest oparta na plikach, tylko będziemy korzystać właśnie z, z Postgresa. Tutaj widzę, że Postgres jeszcze mamy w starej wersji, zainstalujmy sobie nowszą piętnaście kropka osiem. Hmm. Ważne jest to, aby tutaj ten port był przekierowany na port osiem cztery cztery trzy, ponieważ niektóre z webhooków, które będą wymaga-, po prostu wymagają, aby był to port właśnie tego typu, to będzie S S H. Jak widzicie, mamy tutaj też podaną nazwę domeny, tak więc zaraz przejdziemy do rejestracji nowej domeny, gdyż będziemy chcieli swoją malinkę udostępnić w świat, a tak naprawdę serwis N osiem N, żeby móc się do niego zalogować z każdego miejsca. Jak widzicie, mamy tutaj webhook, który będzie wskazywał na nazwę naszej domeny. Tak więc przejdziemy teraz do rejestracji nowej domeny. Na potrzeby tej prezentacji wymyślimy sobie jakąś nazwę. Wymyślmy sobie jakąś ciekawą nazwę. Na przykład kurs n osiem n edu kropka p l. Zobaczmy, czy taka jest wolna. Więc jeżeli jest wolna, sobie zarejestrujmy. Na ogół pierwszy rok w większości rejestratorów jest dość tani, więc tutaj będzie około osiemnaście złotych brutto. Tu mamy piętnaście złotych netto. Uczulam Was tylko, że w przypadku różnych rejestratorów ceny rejestracji domen mogą być różne. W moim przypadku będzie to domena funkcjonalna w domenie edu kropka p l. Chciałem Was też uczulić, że wielu rejestratorów robi sztuczki w takiej postaci, że dają domeny nawet za, za darmo, po czym po roku każą sobie płacić jakieś horrendalne sumy. Tak więc sprawdźcie zawsze, ile kosztuje rejestracja domeny, a później jej odnowienie. Tak więc ja zaraz do Was wrócę, tylko zarejestruję tą domenę. Po zarejestrowaniu domeny musimy też utworzyć konto w Cloudflare.
w którym będziemy robić tunelowanie oraz które będzie zabezpieczało nas przed potencjalnymi ataka-, atakami na, na nasze usługi. Tak więc wchodzimy sobie jeszcze na Cloudflare, logujemy się. Pierwszy raz musicie utworzyć konto lub zalogować się przy pomocy dostępnych tutaj narzędzi, na przykład Google albo Apple. Po zalogowaniu się przechodzimy do dodawania nowej domeny, tak więc wchodzimy tu, tak dalej. Tutaj wybieramy sobie plan darmowy. Teraz będziemy mieli wymagane to, aby w naszych, u naszego rejestratora dodać D N S-y, które pozwolą na przekierowanie naszej domeny do, do Cloudflare właśnie. Więc przechodzimy tutaj, klikamy, klikamy w edytuj serwery nazw, dodajemy oba, dajemy zapisz i tak naprawdę w zależności od naszego szczęścia musimy poczekać na propagację serwera nazw D N S, który może trwać do dwudziestu czterech godzin. Na ogół jest to dużo szybciej, ale trzeba poczekać. Jak już nasza domena zostanie zwalidowana pozytywnie, to będziemy mogli przejść do dalszej edycji jej w, właśnie w Cloudflare. Tutaj dajemy continue, czekamy, aż Cloudflare wykryje, że ustawienia serwera nazw dla naszej domeny zostały poprawnie zaczytane. W tym momencie wróćmy się do naszego klienta S S H. Tak więc jak już wiemy, jak będzie nazywała się nasza na-, domena, to możemy tutaj się cofnąć. Tu będzie tak kurs n osiem n edu kropka edu kropka p l. Pozostałe rzeczy zostawiamy. Oczywiście zmieniamy sobie tutaj nasze hasła, tak aby nie były tymi standardowymi. Następnie klikamy kontrol X. Czy chcemy zapisać nasz plik, dajemy ko-, Shift Yes. Nazwa pliku docker compose, czyli zostaje tak jak było. No i już mamy zapisany ten plik w katalogu naszego projektu. Kolejna rzecz, jaką musimy zrobić, to utworzenie i instalacja Cloudflare na naszym urządzeniu. Tak więc mamy tutaj kolejne, kolejne komendy do przeklikania.
Tutaj możemy skorzystać z tego, żeby zaznaczyć całość i wkleić, jednak ja tego nie polecam ze względu na to, że któryś z kroków może się nam w międzyczasie wysypać i, i sobie tylko namieszamy, tak więc ja polecam, żeby za każdym razem iść po kolei, wklejać wszystkie, wszystkie komendy po kolei, tak więc wchodzimy tutaj, tworzymy katalog, przechodzimy do niego. Tutaj pobieramy naszego Cloudflare'a, czyli nasz tunel, tunel do, który będziemy wykorzystywali do tego, aby połączyć się z naszej sieci lokalnej, jeżeli jesteśmy gdzieś za jakimiś firewallami, czy wewnątrz, wewnątrz sieci lokalnej, aby wyjść na zewnątrz. Ustawiamy tutaj odpowiednie chmoda dla, dla Cloudflare'a. No i jak już mamy wszystko zrobione, to sprawdzamy, czy, czy wszystko się dobrze zainstalowało. Tak więc Cloudflare version i widać, że jest wszystko ok. Jak już to mamy, przechodzimy dalej. Logujemy się do, do Cloudflare'a. Tutaj każe nam otworzyć ten link w nowym oknie, tak więc możemy sobie go przekopiować i wkleić w oknie przeglądarki. Po, po przejściu do przeglądarki widzimy, że mamy tutaj to, pod co chcemy się podpiąć. Tutaj widzimy, że mamy status, że jeszcze są niewłaściwe serwery nazw. No niestety się nie połączymy, musimy poczekać, aż nasza domena zostanie aktywowana. Po jakimś czasie możemy przejść do Cloudflare'a i sprawdzić, czy nasza domena jest już autoryzowana. Tak więc odświeżamy sobie nasz link. Jak widzimy, jest już aktywna. W takim przypadku możemy przejść do naszego MobaXterm. Wpisujemy tutaj Cloudflare Tunnel Login. Kopiujemy tą ścieżkę do naszej przeglądarki. Tutaj zaznaczamy domenę, pod którą chcemy się podpiąć, którą chcemy tunelować. Dajemy Authorize. To okno możemy już zamknąć. Przechodzimy z powrotem do, do moby. Mamy tutaj informację, że zostaliśmy poprawnie zalogowani, tak więc przechodzimy dalej. Następnie utworzymy nasz tunel, więc możemy dać sobie tutaj create tunnel N osiem N. Nazwiemy go kurs N osiem N. Mamy utworzony tunel, jest tutaj podane jego I D. Jak widzimy, również credentiale zostały zapisane w tej lokalizacji. Tak więc musimy teraz utworzyć katalog z konfiguracją naszego tunelu. Tworzymy plik konfiguracyjny dla naszego tunelu.
Muszę sobie to skopiować gdzieś na bok. Tutaj kopiujemy sobie I D tego tunelu. Jeszcze raz przejdziemy, utworzymy konfigurację. Kopiujemy to. Tutaj wklejamy. Przekopiowujemy I D. Też tutaj wklejamy. Tutaj było to Łukasz. Wklejamy I D tunelu ponownie. Jak widzicie, tutaj jest ten plik, który został utworzony podczas tworzenia. E, tutaj wpisujemy nazwę naszej domeny, czyli to jest kurs n osiem n kropka edu kropka p l. E, no i tutaj reszta pozostaje tak, taka jaka jest, bo e, ten tunel będzie przekierowywał nas na serwis, który jest uruchomiony lokal, na localhostie, czyli na naszym urządzeniu na porcie osiem cztery cztery trzy. Tak więc to możemy sobie zapisać, czyli kontrol X, tutaj duże Y, zapisujemy to i w tym momencie możemy wystartować nasz tunel. Czyli ponownie kurs n osiem n edu kropka p l. Jak widzisz, do naszej domeny został dodany C name, który wskazuje właśnie na kurs edu kropka p l. Tak więc powinniśmy już być podłączeni pod naszą domenę. Teraz przejdziemy do uruchomienia naszych usług. W tym celu wchodzimy do katalogu naszego projektu. Uruchamiamy Docker Compose, aby stworzył nam wszystkie zależności, aby pobrał wszystkie potrzebne obrazy. Kolejne uruchomienia będą już dużo szybsze. Czyli w pierwszej kolejności pobrał nam Postgresa w wersji piętnaście kropka osiem. Teraz pobiera nam najnowszą wersję N osiem N. Oczywiście prędkość pobierania tych wszystkich paczek zależy od waszego łącza. Ok, mamy utworzone, tak więc teraz sprawdźmy sobie, czy oba chodzą. Dlatego damy, dajemy docker compose P S. Mamy informację, że oba są y, uruchomione. Teraz należy dodać Cloudflare jako, jako usługi. Czyli w tym celu dajemy sobie, y, tutaj wyskoczył nam błąd, ponieważ y, domyślne miejsce, gdzie są przechowywane konfiguracje, nie wykryło tych konfiguracji, tak więc znajdę. Dobra, okazało się, że tutaj problemem było to, że miałem pliki konfiguracyjne nie w tym katalogu, dlatego Spróbujmy troszeczkę to zmienić. Przekopiujmy naszą obecną konfigurację do, do miejsca, gdzie, gdzie będzie to już wszystko poprawnie działało. Ok, zjadł mi tutaj S. Teraz nadajemy uprawnienia do tych katalogów i do plików. Dobra, jak już to mamy, to powinno nam to zadziałać bezproblemowo. Widać, że tym razem się udało. Teraz zróbmy tak, aby serwis uruchamiał się za każdym razem podczas gdy nasza malinka zostanie zrestartowana. Wystartujmy jeszcze raz Cloudflare'a. Jest, teraz możemy sprawdzić sobie status systemu. Widać, że jest aktywny, jest działający, chodzi o dwadzieścia pięć sekund. Tak więc w tym momencie możemy spróbować sprawdzić, czy nasza, nasze ustawienia zadziałały poprawnie i możemy spróbować wejść na naszą domenę. Tak więc wchodzimy sobie tu. Widać, że łączymy się prawidłowo. Przeglądarka do Cloudflare'a też się łączy, ale jest jakiś problem na hoście, tak więc przejdźmy sobie do naszego hosta i tutaj zweryfikujmy. Tak więc przechodzimy sobie do naszego projektu. Sprawdźmy, co się dzieje. Widzimy, że tutaj Docker się restartuje, N osiem N się restartuje, więc sprawdźmy, co go boli. W tym celu musimy wpisać taką komendę. Ona pokaże nam logi z właśnie N osiem N i wyświetli ostatnie sto linii. Jak widzimy, mamy tutaj problem z dostępem do pliku konfiguracyjnego, że nie może zostać otworzony. Jest informacja, że jest permission denied. Tak więc spróbujmy to naprawić. Cofnijmy się wyżej, czyli C D dwie kropki. Ustawmy odpowiednie akcesy do tego katalogu. Zróbmy jeszcze, wklejmy to. Spróbujmy jeszcze raz zastopować i wystartować nasze usługi. Czyli startujemy nasze usługi. Tutaj dopisek minus D równa się detached, czyli nasze usługi są wystartowywane w tle. Jest zrobione, tak więc sprawdźmy jeszcze raz.
Wygląda, że jest wszystko w porządku. Przejdźmy na tą stronę. Ok, no i mamy okno logowania, takie jakie widzimy za każdym razem podczas pierwszego uruchomienia N osiem N. Tutaj wpisujemy swój adres, e-mail, imię, no, generujemy hasło. Tutaj możemy dać od razu skip, skip. No i mamy już nasze środowisko N osiem N uruchomione na Raspberry Pi. Konfiguracja cyklicznych backupów, tak więc tworzymy sobie skrypt, który będzie uruchamiany w kronie i który co określoną ilość czasu będzie backupował, czyli utworzył kopie zapasowe. Tworzymy sobie plik backupu, kopiujemy tutaj całą zawartość do, do pliku, zapisujemy. Następnie musimy nadać uprawnienia do uruchamiania tego skryptu. Teraz dajemy edycję naszego crona. Wybieramy edytor, w którym go chcemy uruchomić. Tak więc mamy tutaj pustego crona. No i tworzymy, tworzymy wpis, który codziennie o godzinie trzeciej w nocy będzie wykonywał nasz backup. Dodatkowo będziemy mieli tutaj informację w logach, jak ten backup przeszedł. Tutaj dodamy tylko jeszcze nazwę użytkownika. OK, zapisujemy całość. I tak naprawdę możemy teraz nawet przetestować, jak ten backup się zachowa. Tak więc widzimy nasz skrypt. Spróbujmy go uruchomić. O, zapomnieliśmy tutaj zmienić, dodać nazwę użytkownika. Tak więc w skrypcie też nie było tej nazwy. Jeszcze raz zapisujemy. I tym razem powinno pójść wszystko w porządku. Mamy informację, że został utworzony plik, backup plików, backup naszej bazy S Q L, czyli naszego Postgresa, oraz mamy tutaj informację o, o logach. Backup został utworzony o tej i o tej godzinie, tak więc jak widzicie, wszystko działa w porządku. Ostatnią rzeczą, jaką chcemy zrobić, aby mieć już w pełni funkcjonalny serwer i mieć możliwość przywracania z kopii zapasowej, jeżeli coś pójdzie nie tak, będzie utworzenie jeszcze skryptu przywracającego. Tak więc mamy tutaj kolejną komendę do przekopiowania. Musimy utworzyć sobie plik do, do odzyskiwania. Wklejamy tutaj do niego zawartość tego pola. Tutaj od razu musimy zmienić Twoją nazwę użytkownika, czyli to jest nasza nazwa użytkownika w Raspberry. Zapisujemy. Musimy nadać też możliwość uruchamiania. I w ten sposób mamy w pełni funkcjonalny serwer N osiem N z regularnymi backupami oraz możliwością przywracania do trzydziestu dni wstecz, bo tak jeszcze nie powiedziałem, w naszym skrypcie, który codziennie o trzeciej w nocy się uruchamia, jest warunek, że sprawdza, czy są jakieś starsze backupy niż trzydzieści dni. Jeżeli tak, no to je kasuje, tak żebyśmy po prostu nie, nie zapchali sobie miejsca na dysku. I to już wszystko. Teraz masz działający serwer automatyzacji N osiem N na Raspberry Pi z bezpiecznym dostępem przez internet i automatycznymi kopiami zapasowymi. A teraz, jak, jak obiecałem, ile można zaoszczędzić na takim serwerze? Popularne platformy do automatyzacji kosztują od dwudziestu do nawet stu dolarów miesięcznie, co przez rok daje koszt około tysiąca do pięciu tysięcy złotych. Nasze rozwiązanie to koszt około pięćset złotych plus kilkadziesiąt złotych rocznie za domenę. Tak więc myślę, że różnica jest spora. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat automatyzacji oraz, y, chcesz zobaczyć więcej poradników, zapraszam Cię do odwiedzenia strony przewodnik A I kropka p l, a w następnym materiale pokażę Ci, w jaki sposób można zainstalować N osiem N na mini P C opartym na Intelu N sto. Jest to taki świetny mały mini komputerek, który przy, y, zakupie w odpowiednim miejscu może być nawet tańszy niż nasza malinka, a jego możliwości są też dużo, dużo większe z powodu tego, że procesor jest bardziej wydajny. Jeżeli ten poradnik był dla Ciebie pomocny, to daj znać w komentarzu, yy, napisz, co będziesz chciał automatyzować w N osiem N, zostaw łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, to dostaniesz powiadomienia, jeżeli kolejne materiały wlecą na mój kanał. No i to tyle. Dzięki za wytrwanie do końca. Sorki troszkę za lekką chaotyczność, ale to jest najdłuższy materiał, jaki do tej pory udało mi się nagrać. Starałem się jak tylko mogłem. Tak więc do zobaczenia. Na razie, cześć.